Byliście Państwo świadkami ćwiczeń zintegrowanych służb działających na terenie Ustki, czyli między innymi Straży Pożarnej, SAR-u, jak również ratownictwa medycznego Magmed Ustka. Proszę Państwa, ćwiczenia to był przygotowany oczywiście scenariusz, ale scenariusz, który może się zdarzyć każdego dnia. Był to scenariusz, który miał na celu pomoc dwóm osobom, których jacht się przewrócił. Przewrócił się jacht, jedna z osób wpadła do morza, została wyciągnięta przez szybko udzielających pomocy ratowników WOPR. Co jego folią życia najpierw.